Słuchajcie, ostatni stricte taki powiedzmy film z Legnicy. E, no i jest to oczywiście Olibus, tak? dwieście dwadzieścia dwa. Sobie go nagramy, pokażemy co, jak i gdzie, jeżeli chodzi o rys historyczny, bo to też jest ciekawy wóz. Neoplan K czterdzieści szesnaście T D, zwany Olibusem od państwa Olszewskich, właścicieli fabryki Solaris. Autobusów powstało stosunkowo mało w trzech konfiguracjach napędowych: MAN plus Z F, tak jak tutaj, MAN plus Voith, tak jak Grudziądz, Skarży-, y, Grudziądz, Skarżysko-Kamienna czy Mielec. I jeszcze był jeden pojazd z silnikiem barki D A F. To był między innymi Transcom Kozie Głowy. Eee, I tak sobie wygląda silnik w Neoplanie właśnie K czterdzieści szesnaście. To jest dokładnie to samo, co w tych Neoplanach. Eee, znaczy w zasadzie jest w tych N czterdzieści szesnaście, tak? Bo czterdzieści dwadzieścia czasami się różniły, te silniki były mocniejsze, ale to jest mniej więcej to samo. To jest taka przejściówka, mówiąc skrótowo, między Urbino a Neoplanem. Więc tak to wygląda w środku. W środku w ogóle zaraz jeszcze zwrócimy uwagę na tablice rejestracyjne, bo mamy wyróżnik W W O i to jest w ogóle ciekawe, bo yy, to był moment, jak było W W O, to był moment, proszę Państwa, kiedy był przełom reformy właśnie administracyjnej. Legnica już miała zabronione używania wyróżnika L I B, czyli województwo legnickie, a W W O to było dolnośląskie od Wrocławia. Tył jest inny, bo są, tył to jest tak naprawdę Neoplan z lampami od Solarisa, ale wmontowanymi, nie wkomponowanymi w klosze, tylko jak gdyby wkomponowanymi oddzielnie. Wnętrze raczej Neoplan bardziej niż Solaris. Eee, więc yy, tak to wygląda. Drzwi są bode. Eee, jeżeli chodzi tutaj o całokształt. Tapicerka to już jest tutaj mieszanka, ale to jest w stylu Solarisa. Drzwi są, yy, znaczy okna oczywiście są uchylane, nie przesuwane, jak to Neoplany tego typu. Szyberdach już są automatyczne, w przeciwieństwie do Neoplanów yy, czterdzieści dwadzieścia. No i co? Yy, pulpit. Pulpit to jest w ogóle tutaj też kombinacja Neoplana, ale takiego nietypowego bym powiedział, bo kierownica jest zupełnie inna od yy, takiej, jak była stosowana gdziekolwiek indziej, dlatego że yy, Neoplany miały oczywiście inne kierownice. Jeżeli chodzi o przyciski, to tak, skrzynia biegów, światła awaryjne, tu jest podnoszenie całego wozu, wentylatory dachowe, prawdopodobnie ogrzewanie szyb, tu jest ogrzewanie siedzenia kierowcy, pojęcia nie mam. No to to tak jak w Neoplanie długim było, wyłączenie retardera, blokada połówki, yy, światła przeciwmgielne, oświetlenie, jeszcze światła mijania gdzieś tutaj są e, standardowo, tu już nowszy panel, e, tu jest e, Webasto, e, start, tak, już ze startera oczywiście, nie z, znaczy w ogóle jest stacyjka, nie ma, nie ma przycisku.
Kontrolki, znaczy nie kontrolki, tylko standardowe tutaj, yy, prawda, zestaw wskaźników. Hamulec ręczny, hamulec przystankowy po tej stronie. Uwaga, drzwi zamykają się. Przy, przyklęk, przyzwolenie, drzwi pierwsze, drugie, trzecie. Oczywiście sterowanie szyberdachami jest po tej stronie, dlatego że e, tu już są szyberdachy automatyczne. Szyba jest dzielona, jak to w Olibusie. Tu można ciekawostki pokazać różne. O, mamy przycisk podświetlenia tablicy kierunkowej, bo mamy wyświetlacze marmurkowe. O, tu ładne zdjęcie ktoś zrobił. Także tak to jest. No to charakterystyczny autobusik. Eee, tutaj różne detale można pozbliżać, tak? Tabliczka znamionowa, wyjątkowa, tak, pojazdu. Eee, kabina jest inna, bo kabina jest też wysoka. Eee, tutaj taki ciekawy też detal, tak, kierowca uprawniony do kontroli biletów, wyświetlacze już są nowsze R N G. Kasowniki mamy jeszcze starsze, bo mamy niewielofunkcyjne, ale biletomat mamy Mera z płatnością kartą. Szyberdachy są oczywiście trzy, bo to nie jest wóz piętnastometrowy. I tak o, na wyjeździe w Legnicy wam powiem. Eee, no ciekawy wóz, ciekawy wóz, jeszcze go złapiemy na mieście, bo niedługo będzie wyjeżdżał. Ale wyjątkowy, wyjątkowy naprawdę tutaj w Legnicy. Wynalazków, a wynalazków, ale w pozytywnym sensie wynalazków, bo nie zawsze można mieć możliwość przejechania się takim wozem. Dobrze, słuchajcie, także seria legnicka, no to w ogóle ktoś widać, że dba o tego Olibusa, bo różne detale są takie jak zdjęcia, tak, ta figurka z papieru, także to jest też wyjątek. E, no i co? I do zobaczenia, tak, w przyszłych filmach.